Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest jedenastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink. Oto najważniejsze informacje sektora energetycznego, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. W okresie przejściowym po stronie podażowej za elastyczność i regulacyjność krajowego systemu elektroenergetycznego powinny odpowiadać źródła konwencjonalne, w większości węglowe, apeluje Komitet Problemów Energetyki Polskiej Akademii Nauk. Polska Agencja Prasowa podaje, że według rzecznika Prokuratury Okręgowej kwota trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych kary dla aktywistek ostatniego pokolenia wynika z faktu, że w cokół i nieckę fontanny Syrenki Warszawskiej wsiąkła farba i spowodowała trwałe zanieczyszczenia wewnątrz struktury kamienia. Również powłoki zabezpieczające syrenę zostały usunięte, co spowodowało, że rzeźba jest niezabezpieczona. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej podał, że budżet programu Mój Prąd sześć zero został zwiększony z czterystu milionów do jeden przecinek dwadzieścia pięć miliardów złotych. O wsparcie mogą się starać prosumenci, którzy ponieśli wydatki na swoje instalacje fotowoltaiczne po pierwszego stycznia dwudziestego pierwszego roku. Warunkiem dofinansowania jest rozliczanie się prosumenta w systemie Net Billing. Resort Klimatu zapowiada największą w historii transzę z Funduszu Modernizacyjnego dla Polski na magazyny energii, sieci, na potrzeby stacji ładowania, a także bezemisyjne ciężarówki oraz biogazownie. N F O S I G W ma plan na dziesięć miliardów złotych. Magazyny energii. Dofinansowanie przewidziano w formie dotacyjnej od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu procent całkowitych kosztów inwestycji, w zależności od wielkości podmiotu ubiegającego się o wsparcie, oraz w formie pożyczkowej do stu procent kosztów kwalifikowanych. Beneficjentami będą mogli być przedsiębiorcy z wyłączeniem podmiotów sektora finansowego. Jeśli chodzi o sieci, dofinansowanie zaprojektowano w formie dotacyjnej w wysokości do stu procent kosztów kwalifikowanych. Beneficjentami będą mogli być operatorzy systemu dystrybucyjnego. Z kolei budżet programu Energia dla Wsi wzrośnie o dwa miliardy złotych. Intensywność dofinansowania uzależniona będzie między innymi od rodzaju podmiotu ubiegającego się o wsparcie, rodzaju instalacji O Z E oraz jej mocy.
W Niemczech nie ma miejsca dla osób nienawidzących Żydów takich jak Greta Thunberg, powiedział Aleksander Trom z chadeckiej C D U. Münchner Merkur pisze o upadku świętej ochrony klimatu. Dania wzorem Wielkiej Brytanii uruchamia Fundusz Wsparcia Technologii Wychwytu i Magazynowania Dwutlenku Węgla C C S. Ruszają przetargi do rozstrzygnięcia w marcu dwudziestego piątego roku. Wartość funduszu to prawie cztery przecinek dwa miliardy dolarów. Posiedzenie Rady Unii Europejskiej piętnastego października może być okazją do gry Sojuszu Jądrowego pod przewodnictwem Francji o finansowanie atomu, w tym wodoru z elektrowni jądrowych przez Europejski Bank Wodorowy. Minister spraw zagranicznych Węgier podpisał na forum gazowym w Petersburgu memorandum o porozumieniu w sprawie możliwości zwiększenia zakupu gazu z Rosji. Chodzi o dostęp do Turkish Stream w razie zatrzymania dostaw przez Ukrainę. Tymczasem unijna polityka Repower E U zakłada porzucenie surowców rosyjskich do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Belgia oczekuje od Komisji Europejskiej wprowadzenia jednolitych standardów śledzenia L N G z Rosji w celu skutecznej blokady przeładunków w portach europejskich w zgodzie z sankcjami unijnymi. Oznacza to, że podejrzewa nieprawidłowości w innych krajach. Unia ma sposób na ominięcie weta Węgier w sprawie Funduszu Wsparcia Ukrainy wartego trzydzieści pięć miliardów euro. Padła propozycja, aby wpłaty do funduszu były dobrowolne, ustaliła Beata Płomecka z Polskiego Radio. Bez odpowiedniego finansowania agenda klimatyczna Europy jest bezzębna. Zależność kontynentu od zagranicznych surowców, materiałów i finansowania to ryzyko ekonomiczne. Zależność energetyczna i nierównowaga regulacyjna ograniczają konkurencyjność, wylicza Michał Kurtyka w analizie Atlantic Council. Kolejna instytucja ostrzega przed migracją energetyczną z Ukrainy po zniszczeniach spowodowanych przez Rosję. Można zaobserwować szczyty migracji z końcem grudnia każdego roku w koincydencji czasowej z rozpoczęciem zimy w Europie Wschodniej, pisze Margaret Czarnik z Fundacji Pułaskiego. Financial Times ustalił, że Łukoil kupował tankowce floty Widmo, każdy oddzielnie z pomocą siedemdziesięcioczteroletniego brytyjskiego księgowego Johna Ormeroda i spółek na całym świecie, by ukryć swe zaangażowanie. dwadzieścia pięć jednostek kupionych w ten sposób dało zarobek na ropie szacowany na siedem przecinek dwa miliarda dolarów. Prezydent Rosji Władimir Putin rozpoczyna wizytę roboczą w Turkmenistanie. Ma tam się spotkać między innymi z prezydentem Iranu oraz krajami Szanghajskiej Organizacji Współpracy. Jose Fernandez z Departamentu Stanu U S A uważa, że Chiny zalewają świat tanim litem, by wykluczyć konkurencję z rynku. Obniżają cenę, aż konkurencja znika, powiedział cytowany przez Reutersa. Ceny litu spadły o osiemdziesiąt procent w minionym roku, także przez spadek popytu na samochody elektryczne.
Iran miał według Wall Street Journal ostrzec Arabię, Emiraty i Katar, że zaatakuje ich terytorium, jeżeli zostanie użyte przez Izrael do ataku na Teheran. Te kraje miały odmówić pomocy Tel Awiwowi i Waszyngtonowi. Ropa Brent zbliża się znów do osiemdziesięciu dolarów. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne już w poniedziałek, a jeszcze dziś podsumowanie tygodnia z komentarzem, czyli Energy Week. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.